Żyje Polska! Niech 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 żyje Polska! Muszę przyznać, że jest to niezwykle wzruszające widzieć Państwa, widzieć te biało-czerwone w górze. Ogromna radość wspólnego spotkania z Państwem właśnie dzisiaj osobiście. Dziękujemy!
Dziękujemy, dziękujemy także zespołowi Chorea Antiqua. Cały czas nam towarzyszy. Pięknie dziękujemy. Kapitalnie poprowadzili poloneza, dali efektowny pokaz na scenie. Pewnie scenę za chwilkę opuszczą, ale będą cały czas blisko, bo przypominamy, że cały czas...
O pary, co o liczbę uczestników. W związku z tym te wszystkie zdjęcia, które są analizowane, będą nam potwierdzały informacje, czy mamy rekord, ale nadzieja jest ogromna, kiedy się na Państwa dzisiaj tutaj patrzy.
Dziękujemy, że jesteście raz jeszcze. Widzimy, że przyjechaliście z różnych zakątków naszej pięknej ojczyzny, nawet spoza granic Polski, bo przecież Polaków mnóstwo mieszka także na świecie. Wspominaliśmy, witaliśmy gości ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, ale nie tylko stamtąd przybyli. Wielkie brawa dla tych wszystkich, którzy mieli do pokonania nierzadko ocean, a jednak zależało im z jakiegoś względu, żeby tutaj między nami dzisiaj być, świętować, czuć dumę narodową, bo my tu jesteśmy po to, żeby uprawiać pedagogikę dumy, a nie... Polska jest jedna! Polska jest jedna! Czy ta gdzieś tam w mniejszych ośrodkach, czy tam w wielkich, ale to samo serce, ten sam duch, ta sama historia nas spaja i łączy.
Przed nami będzie... Dziękujemy. Te polskie nuty, polskie brzmienia. Przed nami będzie jeszcze część publicystyczna.
Warto podziękować, tak jest! Szanowni Państwo, pamięć o poprzednich pokoleniach przechowywana jest oczywiście w naszych domach, w naszych sercach, w naszych umysłach, ale przechowywana jest także w archiwach.
Witam polskich patriotów, którzy zgromadzili się tutaj w sercu Warszawy pod biało-czerwoną flagą, której służymy i której służyć będziemy. Dziękuję, że tu jesteście i że bije tutaj dzisiaj tak mocno serce Polski. Dzięki wam. Dziękuję bardzo.
Tu jest! Drodzy Państwo, korona Chrobrego to symbol suwerenności. Symbol suwerenności, który pozwalał budować cywilizację wolności, Rzeczpospolitą wolności. Rzecz